Ewa chce spać Tadeusza Chmielewskiego to film, chciałoby się powiedzieć, słynny, bardzo często wspominany przez historyków polskiego kina. Myślę, że słusznie, bo odbiegający od ówczesnej codzienności komediowej. <laughs> Bardzo dobrze przyjęty przez publiczność, co wiem z opowiadań kolegów, bo to rzecz niebywała. Ja, miłośnik komedii, który po wojnie namiętnie biegał na wszystkie filmy z Bodem i Dymszą, wszystkie zdążyłem zaliczyć, zanim w 1948 roku zamknięto je skrzętnie w magazynie jako ideologicznie niesłuszne. Ja na filmie Ewa chce spać nie byłem. Właśnie przed chwilą obejrzałem po raz pierwszy w życiu.
Takie w tym mieście dzieją się sprawy, jak u kolegi Szekspira. Obok przestępstwa zakwita miłość i to gorąca nad wyraz. La la o la.
Film obejrzałem z przyjemnością, całą plejadę znajomych, późniejszych kolegów. Tam odkryłem wielu bardzo znanych aktorów komediowych i nie tylko. Dziewczęca Kalina Jędrusik w parze z chłopięcym Janem Kobuszewskim,
O Boże, co my zrobimy? No powiedz już coś, no powiedz coś, no.
Kocham cię do szaleństwa.
chłopięcy Pawlik,
Żony mam, dzieci drobne. Polityką się nie zajmuję.
dziecko Roman Kłosowski, też mi się wydaje zmieniony niewiele, mimo że film kręcony był pół wieku temu, mniej więcej.
No co jest, jak pragnę zakwitnąć?
To musi być taka cecha ludzi starszych, że pamiętają swoich znajomych w formie utrwalonego obrazka, którego już nie zmienią, bo wzrok już nie ten, jak pisał Przybora w Wesołym życiu staruszka. Tutaj zwracam uwagę, Przybora jest autorem dialogów.
Melduję posłusznie, że doprowadziłem desperatkę.
Do czego doprowadziliście desperatkę?
Do prostytutki.
Z tym, że proszę pamiętać, że cała odpowiedzialność nie spływa na niego. W filmie w owych czasach panem i władcą był wyłącznie reżyser, no plus może w pewnych okresach sekretarz podstawowej organizacji partyjnej, ewentualnie delegat SB na ten akurat film, ale to taka dygresja. Reżyser w tamtych czasach mógł robić z każdym tekstem, co chciał. Wiem, bo raz mnie wynajęto do dialogów właśnie i na ekran przedostały się, no może jakieś 2, 3 zdania z tych moich dialogów, nie więcej. Inna sprawa, że może i słusznie.
Panienko, posłuchajcie tylko. W gospodarstwach rolnych udało się wyhodować radioaktywne rzodkiewki. Albo to w Pukałowie urodziło się ciele o dwóch głowach, które tu, to nie to. I w takim momencie chcecie to zrobić? Otwórzcie tylko drzwi, a wpuścicie szczęście. Ogromne szczęście.
Główna para bohaterów to Barbara Kwiatkowska,
Ale ja nie mam gdzie przenocować.
którą pewnie nie wszyscy już znają, w odróżnieniu od jej partnera Stanisława Mikulskiego w jego chyba pierwszej, lecz nie ostatniej, jak wiemy, roli mundurowej.
Skąd te kwiaty?
To jeden policjant przyniósł.
<laughs> Ale ten policjant się przy tym wybrudził.
Kwiatkowska to informacja dla miłośników wiadomości z życia wyższych sfer. Barbara Kwiatkowska prywatnie przez jakiś czas była damą serca Romana Polańskiego. Jest w tym filmie moim zdaniem zupełnie na miejscu, ładna, zgrabna, naturalna, z założenia taka trochę nie z tego świata. Pamiętam dobrze, że wtedy była przez niektórych przyjęta niechętnie, była przedmiotem drwin nawet. Podejrzewam, że nie wszyscy byli gotowi pogodzić się z tym, że główną rolę w filmie, co było nieprawdopodobną nobilitacją, gra nie aktorka. Z relacji zadowolonych widzów wynikało, że ten film był przykładem zręcznego obejścia cenzury. Było to co prawda niedługo po polskim październiku 56, czyli w okresie, kiedy po stalinowskim terrorze wydawało się przez chwilę, że żyjemy w wolnym kraju. Tak się naprawdę przez chwilę wydawało, ale Gomułka, który początkowo witany był entuzjastycznie, dość szybko wrócił do normalnych metod i zaczął, jak to się wtedy mówiło, przykręcać śrubę. Scenariusz filmu był zręcznie napisaną komedią pomyłek, ale miał jedną wadę. Głównymi bohaterami byli stróże porządku i przestępcy. Już po chwili oglądania każdy, kto pamięta PRL, nie będzie miał cienia wątpliwości, że takie miasteczko nie mogło być realnym miasteczkiem, a stróże prawa nie mogli być milicjantami, Bo cenzura by tego nie mogła puścić. Akcja została więc opatrzona bajkową introdukcją. Miasteczko jest odrealnione, a stróże prawa to policjanci, nie mili, a poli, którzy dopiero od momentu, kiedy zostali policjantami w wymyślonych operetkowych mundurach, mogli robić przeróżne kompromitujące rzeczy, których absolutnie nie mogli wtedy robić jako milicjanci. Tego cenzura nie puściłaby w żaden sposób. Milicjant to była jednak świętość.
A od czego są kryptonimy? Wróg podsłuchuje, podszeptuje, podkopuje,
Podkoszulek.
Publiczność bawiła się świetnie, bo mimo generalnej konwencji nierealistycznej baśni w filmie mamy bez przerwy obserwacje z życia codziennego PRL. To publiczność chętnie wychwytywała. Różne, tak często wówczas stosowane aluzje się zdarzają. Ogromne wrażenie na przykład w owych czasach musiała zrobić taka oto kwestia.
Pokój wyznań.
Pokój wyznań w tajnym wydziale policji. No wszyscy wiedzieli, o co chodzi. To było w czasach, kiedy dopiero co ujawniono ubeckie metody przesłuchań. Bardzo prawdziwe są sceny w hotelu robotniczym dla dziewcząt. Rzeczywiście socjalizm był purytański aż do przesady. Widzenia z mężami we wtorki i piątki wyłącznie na korytarzu. Jeżeli w tym napisie była jakaś przesada, to niewielka. Pamiętam dobrze, jak <laughs> sam przekradałem się przez łazienkę na parterze domu akademickiego na Wyspiańskiego we Wrzeszczu do mojej narzeczonej, obecnie żony, z czego wynika, że przekradałem się skutecznie.
Ja cię wylakieruję, ty, kalawraku żałobny, ty. Co ci, ty, ciuchu cmentarny, za te 8 dych coś tu przeżar, ty.
8 dych za sutą kolację to bardzo prawidłowa cena. Mieliśmy z żoną wtedy taką umowę, że jak któreś z nas zarobiło, na przykład robiąc jakąś dekorację okolicznościową, to szliśmy na obfity obiad do restauracji i to kosztowało nas około setki na dwie osoby. Obiad w stołówce u dziennikarzy kosztował 7,50.
33,86. Halo, komisariat?
Czterocyfrowy numer telefonu policji. To też jest prawda, aczkolwiek wydaje mi się, że wtedy właśnie przechodzono już na pięciocyfrowe, które służyły bardzo długo potem.
Nie, nie, nie jestem pijany, nie, ja mogę huknąć, proszę.
O, pardon, wariat.
Na koniec, żeby nie wyjść na bezserwisera, powiem, że są dla mnie w tym filmie także i zagadki. Nie wiem, dlaczego autorzy kazali aktorowi Ryszardowi Ronczewskiemu grać postać przedstawioną jako
Filon cichy, pajęczarz!
Ilon Cichy? Zapewne nieprzypadkowa zbieżność z Ijonem Tichym, popularnym bohaterem powieści Lema. Ale dlaczego? Co ma jedna postać z drugą wspólnego? Nie wiem. Poza tym absolutnie nie mogę zrozumieć żartu, jaki krył się w napisie na okiennicach zamkniętego kiosku. Karmelki rozumiem, ale gazbery? Może ktoś z Państwa wie, o co chodzi.